Cześć, siemano, jestem Lokar, witajcie w kolejnym odcinku tutaj z w sumie nie wiem z czego, bo nie mam pojęcia, jak się mam z wami witać, naprawdę. Nie mam pojęcia już, jak się witać, bo w sumie to niby to są Lokarowice, ale w sumie do końca to nie są Lokarowice i ja już nie wiem, co to jest, naprawdę, nie mam pojęcia, co to jest, bo no niby to jest ten świat, ale nie jesteśmy w wiosce, jesteśmy w jakiejś wiosce, którą mieliśmy odbudować, ale no trochę nie pykło, trochę nie pykło. W międzyczasie tutaj trochę czasu minęło, ale to was zaraz powiem dokładnie, co się tu działo i o co chodzi, ale no. Na wstępie chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić jeszcze na mój drugi kanał Lokar Plus. Macie go w opisie w tej chwili oraz prawdopodobnie w karcie, jeśli nie zapomnę. Mam nadzieję, że nie zapomnę, ale chciałbym was tam zaprosić, bo już dziś, już jak oglądacie ten materiał, w tej chwili macie tam gotowy odcinek, który możecie sobie obejrzeć. I generalnie od dzisiaj tam odcinki wracają, będą pojawiać się codziennie i już wam to teraz obiecuję, już nie będzie odcinek co 2 tygodnie, bo Lokar się opierdziela i nie nagrywa na plusa. A teraz już będę nagrywał na plusa, więc wpadnijcie, zostawcie tam subika, jeśli jeszcze tego nie robicie i obejrzyjcie sobie tam dzisiejszy odcinek, bo wydaje mi się, że wyszedł fajny. Dobra, a co się działo tutaj? Robi się noc, więc w sumie, no, sobie tu już zaczekam, ale dobra, upiekę sobie mięsko w międzyczasie, jak będę wam opowiadał. Razem z Grizem tutaj mieliśmy odbudować tą wioskę, trochę nie pykło, bo mieliśmy odbudować, <laughs> ale tu dalej jest wielka dziura, bo nie wiedziałem, jak to powinno być odbudowane, ale to jest akurat bez znaczenia, bo no nie wiem, nikt poza nami się nie ruszył do tej odbudowy, więc chyba im nie zależy, chyba im nie zależy, nie wiem, nie mnie to oceniać, ale Griz gdzieś poszedł. Powiedział mi tylko, że słuchaj, pilnuj obozu, ja zaraz wrócę i se poszedł i tak mija już drugi dzień i go nie ma, więc no nie wiem, dziwne to, jest mega dziwne. Tu już wstaje księżyc, więc ja sobie, o, zbiorę sobie upieczone mięsko i się walnę do wyra. Dobra, walnąłem się do wyra, więc kozacko. Upiekę sobie w sumie jeszcze, bo kto wie, ile będę potrzebował, kto wie, ile będę potrzebował, ale właśnie. Rozglądając się po okolicy, znalazłem coś takiego. Nie mam pojęcia, co to jest, o co z tym chodzi, czym to jest, czy cokolwiek. I stwierdziłem, że zaraz się tam przejdziemy na zwiat, zobaczymy, czy coś tam ciekawego znajdziemy. Tylko niech się dopiecze to mięsko. Może znajdziemy tam po prostu coś ciekawego i wiecie, potem jak się pochwalimy Grizowi, słuchaj, bo ja byłem i znalazłem i nawet mnie nie zabili przy tym, to no chyba będzie dumny, nie? Będzie zadowolony, że się na coś przydałem, tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, mięsko się zrobiło. Czy ja jeszcze coś chcę stąd zabrać? Czy ja chcę coś stąd zabrać? Może nie zabrać, ale sobie zrobię trochę miejsca, wiecie? Zrobię sobie miejsce w ekwipunku, wywalę jakiś syf, który tu mam, mam tego mnóstwo. Nie wiem właściwie nawet skąd to się pozbierało wszystko. Mam tu masę fajerwerek jeszcze, więc kozacko. Ostatnio się zorientowałem, że mam w ekwipunku. To sobie wezmę, nie wiem, do czego mi się to przyda, ale sobie to wezmę, to w sumie też. Dobra. Jako że mam tą masę fajerwerek, to ja sobie mam jeszcze elytrę w miarę sprawną? Mam. To ja sobie przelecę najpierw nad tym i po prostu zobaczę, jak to wygląda z góry. Dobra, i jak to wygląda? Szczerze to myślałem, że to będzie coś ciekawszego. Dobra, czekajcie, bo tak, żeby to było jakoś lepiej widać. Zrobimy o.
Nie wygląda to zbyt imponująco. <laughs> Nie wygląda to zbyt imponująco. Jakieś wyrka rozwalone, kurcze. Na kompletnie bez niczego i no. I w ogóle co to ma być? To łóżko stało, tak wiecie. A, walnę się spać, niech mi śnieg leci na twarz i o. I ty, tam jest nick. Ty, Aravos! Ej, tam jest Aravos. Ej, kozacko, dobra. Słuchajcie, to teraz jest plan. Plan jest taki, plan jest bardzo, bardzo dobry. Ja się tam wpierdzielam jak do siebie, uwalniam Aravosa, wychodzę, a potem Griz przychodzi i jest takie, wiecie: o, Lokar, uratowałeś Aravosa, jesteś zarąbisty. Ja, tak będzie, tak będzie, ja wam to mówię, tak będzie to wyglądało. Ale kurczę, <laughs> o co chodzi z tym łóżkiem? Kto chciałby tak spać, wiecie, o, śpisz sobie, o, śnieg mi pada na łeb. No i spoko, nie? Odświeżenie. Czy coś w tej skrzynce jest? Nie wiem. Ale to w ogóle wygląda jak jakieś ruiny jakiegoś budynku, nie? Tak? Nie wiem, napiszcie, co myślicie, bo to też w sumie, jakby jakiś dom tu był, tu takie fundamenty jeszcze kamienne, tu jakieś, nie wiem, kolumny? Tak to trochę wygląda, nie mam pojęcia. Ale no. Kolejna skrzynka i kolejna pusta skrzynka. Tam jest Aravos. Ja się tam zaraz przejdę, ja go zaraz uwolnię, ale najpierw wiecie, chcę dokładnie zbadać całą okolicę. Żeby no nie było żadnej wpadki tutaj, że cokolwiek, że nie wiem. Jest jakaś pułapka, której nie zauważę, czy coś, czy nie wiem, TNT, cokolwiek, nie wiem, meteoryty, kule ognia z nieba, cokolwiek. Chcę to dokładnie przeszukać. Coś tu słyszałem, jakiś dziwny dźwięk, jakiegoś mopka słyszałem, nie jestem pewien, co to było. Tu jest dziura. Dzień dobry, tu jest dziura, ale dobra, zaraz tam pójdziemy na dół, bo strzelam, że w sumie trzeba by tędy zejść do Aravosa, bo jest ewidentnie pod ziemią. Chociaż w sumie ty, czajcie? Taki podkop do niego zrobić od góry, tak się scwanić? Chociaż dobra, nie, bo z podkopu będę miał problem wyjść, a tak to sobie zapamiętam drogę. Dobra, nie, to jednak nie jest dobry plan. Się zastanawiam, czy nie chciałbym czegoś sobie jeszcze skombinować, zanim tam zejdę, bo by się przydało, tylko w sumie, Jakieś złote jabłka, coś co leczy, Tylko skąd ja to wytrzasnę? Skąd ja to wytrzasnę? Griza nie ma, nie wiem gdzie jest, nie wiem kiedy wróci. Dobra, ja, słuchajcie, mnie uczył czarodziej, jestem potężnym czarnoksiężnikiem, tak, potrafię wymówić to słowo i ja se poradzę, w razie co to walnę ich, nie wiem, kulą ognia czy innym piorunem. Zejdziemy sobie tutaj na dół, odważnie, ja się niczego nie boję, mam dobrą zbroję, tylko nie mam, bo zgubiłem klatę, bo zapomniałem jej zabrać, wcale nie jestem głupi, nieprawda. Dobra, mamy tutaj... Ej, to jest labirynt, nie, to jest najgorsze. Nie wiem szczerze, co mam teraz zrobić, nie mam pojęcia, którędy mam iść. Czekajcie, Aravos jest tam. No to tu albo tu. Dobra, pójdę najpierw, nie wiem, tu, po prostu, wydaje mi się logicznie. I chyba się nawet do niego zbliżam. Czekajcie, jest tu zejście na dół. Kurczę, to wygląda jakby było przejście, ale się zawaliło.
Dobra, nie wiem. Idziemy dalej, idziemy tędy. Czekajcie, tu, a tu coś jest? Tak jeszcze tylko zajrzę na szybko, czy może tu coś jest? Chociaż może pędzenie to tak na sprincie w labiryncie to średni pomysł, bo raz, że się mogę zgubić, dwa, że mogę, nie wiem, dostać w głupi łeb, czy nie wiem, czy tu są przeciwnicy, czy coś, ale słyszę jakieś mopki, co mnie dość niepokoi. Dobra, moment, żebym ja na pewno pamiętał drogę powrotną, bo to będzie przypał, bo to będzie przypał. Jak mnie jakieś mopki tutaj zaatakują albo wpadnę w pułapkę. Tak chyba średnio misja ratunkowa by była. Dobra, tu muszę skręcić w prawo. O, dobra, czekajcie, bo on ma zenchantowany łuk, to wolę nie ryzykować. O, kurczę, dobra, trafił mnie, ale jakiś cienki ten łuk. Cienki ten łuk masz, gościu, słaby był, mam lepszy miecz. Tu jest znowu zawalone przejście. I tu też, dobra, nie, tędy nie przejdę. Muszę się wrócić do początku i muszę tam skręcić w... No, od wejścia w lewo, od wejścia w lewo. Czekajcie, to było chyba tędy. Dobrze pamiętam? Tak? Dobrze pamiętam? Tak, dobrze pamiętam, dobra, ogarnąłem, ogarniam, nie zgubiłem się jeszcze, więc jest git. I wejdziemy sobie tu, ale tu skręca w złą stronę. Coś tu warczy, ewidentnie to jest coraz bliżej. Nie wiem co to, nie wiem gdzie to, ale to jest ewidentnie bliżej. Czekajcie, tutaj... Dobra, tutaj. O, zombiaczek, dobra, palnę go, ale jest zejście w dół, to chyba dobrze. No i mnie podpalił, no oczywiście, musiał mnie podpalić, no. Nie mogło się udać, no musiał mnie podpalić, no musiał, no nie mógł się powstrzymać, dobra. Tu już pójdziemy powoli. Słyszę, jak coś chyba tupie, ale nie jestem pewien, dobra. Pójdziemy tu już powolutku, bo jesteśmy naprawdę blisko niego i no. I no, dobra, tu. Wow! Widzieliście ten refleks? To był refleks kobry, to był naprawdę refleks kobry, słuchajcie. Ja jestem zarąbisty, ja jestem mistrzem w unikaniu lecących kul ognia. Arabos mnie tego nauczył, jak wiecie, jak strzelały we mnie, kurcze, kule ognia, bo źle zamiotłem podłogę, no. No, tak to wyglądało, no niestety, taka prawda, ale a propos Arabosa, dzień dobry! Cześć przyjacielu, witaj, witaj, jak tam u ciebie życie mija? Przyszedłem cię ocalić, twój bohater przybył. Czemu ty się nie ruszasz? Arabos? Arabos? Halo? Ej, słuchajcie, on się nie rusza, nie podoba mi się to. Arabos, halo! Halo! Co? O! Oj! Słuchaj, <clears throat> załatwmy to <clears throat> po przyjacielsku, słuchaj, ja ci dam surową sarninkę. Słuchaj, dobry deal, patrz, słuchaj, posłuchaj, wysłuchaj tej propozycji, spodoba ci się, naprawdę, obiecuję. Słuchaj, naprawdę, poważnie, spodoba ci się. Dostajesz surową sarninkę, no, ewentualnie dobrze się targujesz, więc dostaniesz upieczoną. A ja zabieram tego pana tutaj i zabieram siebie i my stąd wychodzimy, a ty tu zostajesz. No deal życia, naprawdę, nie możesz nie przyjąć. No kurczę, no chłopie, jak nie przyjmiesz, to nie będziesz... Nie, ale... Słuchaj, ja mam dość tego, że każdy mną pomiata, no... Weź no... Wypuść nas, no kurczę, co ty od nas chcesz? Patrz, patrz, robimy tak.
Twoja twarz budzi wiele miłych wspomnień, jednak to nie byłeś ty. To byłem ja. To byłem ja. Ja nie jestem inną osobą, to po prostu... Tamten ty nie żyje. Słuchaj, ja jestem tym samym sobą, tylko z innych czasów. Ale patrz, ja robię tak. Pyk. I teraz to drugie. Ała, ała, dobra, dobra, już, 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 już nie broję. Ała, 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 chciałem tylko uwolnić Arabosa. Słuchaj, ja tylko przyszedłem po przyjaciela. Dogadajmy się, ja sobie go zabiorę i sobie wyjdziemy i będzie fajnie. Nie mogę pozwolić wam żyć, niestety, ale... Słuchaj, dlaczego? Jakby... Ale nie zginie. Dlaczego? Znaczy, dobrze, że nie zginę, ale dlaczego nie możesz nam pozwolić żyć? O co chodzi? Słuchaj, bo... No dogadajmy się. Proszę? Ładnie proszę. Słuchaj, no, dostaniesz... Po tamtym dniu, ale to nie była moja wina. Bij Griza, znaczy nie bij Griza, znaczy... Naucz się przebaczać. Byłeś razem z nim, ale on mnie wrobił. Kurczę, czy ja właśnie go sprzedaję? Nie, znaczy, to nie tak miało wyglądać, to był wypadek, słuchaj, tamto to był wypadek. To nie było zamierzone. I no, to był wypadek, naprawdę. To ja nie żartuję. Kurczę, aż mnie zaczyna gardło boleć, bo się zaczynam bać. To ja mogę tak tu... Ciach to... Wypadkiem jest to, że przyszedłeś tu sam. <clears throat> Nagle mój genialny plan wydaje się nie taki genialny. Słuchajcie... Dobra, czy ja powinienem próbować po prostu zacząć biec? To może... Kurczę, ten Aravos jeszcze się nie obżer... Nie polecam. On mnie słyszy, no, nie pomyślałem o tym. <laughs> Kurczę. Co? Co? Że co? Nie, ja nie idę do żadnej celi, chyba cię pogrzało. Pogrzało cię, gościu. Dobra, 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 dobra. Schowaj tą wykałaczkę, schowaj tą wykałaczkę. Schowaj ją. No i uwięził mnie. No i co teraz zrobić? No, zostaniesz tu. Nie, nie zostaję? Do widzenia? Ła, dobra, dobra. Ale... Dobra, słuchajcie, wymkniemy się, jak tylko nie będzie patrzył. Wymkniemy się stąd. Nie jesteś tu sam? A kto tu ze mną jest? No jest Aravos, który z jakiegoś powodu się kompletnie nie odzywa. Ej, dobra, nie. Słuchaj. Griz cię, gościu, dojedzie, Griz cię dojedzie, ja ci to mówię. Dobra, szczerze, dobra. Zostaniemy tu, niech on pomyśli, że nie dałeś się na moje... Nie natknąłeś się na moje sługi, nie potrafię czytać, nie znaczy, że nikogo tu nie ma. Dobra, słuchajcie, zostaniemy tu na razie. Niech on myśli, że się poddaliśmy, ale tak nie będzie. Wymkniemy się stąd, jak tylko nie będzie patrzył, ale w tym odcinku to byłoby na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobał, to zostawcie tutaj łapeczkę. Możesz się stąd wyczarować. Dziękuję. Do widzenia. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Do następnego odcinka. Na razie i cześć. Heja!